Księga Umarłych to jedno z najważniejszych dzieł starożytnego Egiptu, będące swoistym przewodnikiem dla zmarłych w ich podróży przez zaświaty. Zawiera szereg zaklęć, modlitw i wskazówek, które miały pomóc duszy w dotarciu do raju, pokonaniu niebezpieczeństw i uzyskaniu życia wiecznego. Starożytni Egipcjanie wierzyli, że podróż po śmierci jest pełna prób, a dusza musi stawić czoła wielu wyzwaniom, od sądu Ozyrysa po spotkania z potężnymi bóstwami i demonami. Bohaterem tej niezwykłej podróży jest każda zmarła osoba, której dusza dąży do ostatecznego zjednoczenia z bogami. Głównym tematem książki jest życie po śmierci, a także głęboka wiara starożytnych Egipcjan w zmartwychwstanie i wieczne istnienie. To opowieść o nieuchronnym losie człowieka, o nadziei na pokonanie śmierci oraz o moralności, która odgrywa kluczową rolę w zaświatach. Czy dusza zasługuje na życie wieczne? Czy uda jej się pokonać przeszkody i dotrzeć do Ozyrysa? To pytania, które muszą zostać rozstrzygnięte podczas tej mistycznej podróży. Księga Umarłych nie tylko otwiera okno na świat starożytnych wierzeń, ale także stawia uniwersalne pytania o nasze istnienie i to, co czeka nas po śmierci. To książka pełna zagadek, duchowych wyzwań i moralnych dylematów, która wciąż porusza wyobraźnię współczesnych czytelników. Jej lektura pozwala zanurzyć się w mistycznym świecie starożytnego Egiptu i zrozumieć, jak głęboko zakorzeniona była ich wiara w wieczne życie.